Siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie na następnym odcinku z Minecraftowej przygody. A jak widzicie, stoję sobie w mojej diamentowej zbrojce w domku i pewnie zastanawiacie się po miniaturce, o co widzowie będzie chodziło w dzisiejszym odcinku, bo dzisiaj widzowie muszę pomyśleć, dlaczego widzowie znikają mieszkańcy tutaj moich małych domków, widzowie, z naszej wioski, z naszej przygody, widzowie, bo zobaczcie, zostaje ich tylko dwójka, tutaj jakiś pan, który w ogóle nie ma permisji i tutaj nasz pan bibliotekarz, który sprzedaje nam tu książki, jak widzicie, ale widzowie, muszę mieć trochę więcej tych wieśniaków i coś zrobić, żeby one nie znikały. Albo widzowie, muszę to jeszcze bardziej oświetlić, widzowie, tak szczerze nie mam bladego pojęcia, co ja muszę w ogóle zrobić. I widzowie, jeżeli wam ten odcinek się spodoba, to zachęcam was do zostawienia suba, do zostawienia lajka, widzowie. A widzowie, dam wam cel lajków, to może widzowie uda wam się dzisiaj wbić 25 lajków, widzowie, może wam się uda, trzymam kciuki za was, może się to uda. A widzowie, ja teraz sobie pójdę w kimę. I pierwsze widzę, co zrobimy, pójdziemy sobie po te wieśniaki, tak widzę. Pierwsze co robimy, to pójdziemy po te wieśniaki, bo jak widzicie, widzę, wioska jest w tamtą stronę, widzę, musimy sobie obczaić więcej tych wieśniaków. Tylko ile tych wieśniaków tu nam będzie potrzebne? Chyba raz, dwa, widzę, chyba czterech na razie będzie potrzebne tylko. Cztery wieśniaki. I tutaj widzę, mamy naszego Andrzeja, widzowie, to był wieśniak z live'a, tak widzę, ten wieśniak z live'a, on zginął, widzowie, no w tragicznych okolicznościach, widzowie, powiem wam. Widzę, że chcecie zobaczyć, możecie oglądnąć powtórkę live'a, albo widzę wam powiem. Widzowie, uderzyłem go przypadkowo i on zginął. Widzę, tak właśnie zginął. On chyba właśnie, to chyba to tak było. I widzę, my teraz lecimy do wioski, widzę, z naszym pięknym totemem nieśmiertelności w ręku. I widzę, powiem wam tak, że trochę mogę mieć zmieniony głos, bo jestem przeziębiony trochę i trochę może mnie inaczej słychać tutaj, bo trochę inaczej mówię tutaj. O, widzę, jak nasz domek letniskowy, wow! Widzę, płyniemy sobie do niego i tam sobie zostawimy łódkę chyba na razie. I widzę, pyk, tutaj lecimy sobie, bo w tej wiosce widzę jest chyba dużo wieśniaków, tak mi się wydawało. Tam jeszcze jest chyba z 5 czy z 6 wieśniaków, coś koło tego. A zobaczymy, może z daleka jeszcze kogoś zobaczymy tutaj. A widzę, rzucam trójzębem! Ej, widzę, by było śmieszne, jakby teraz trafił jakiegoś wieśniaka. To by nie, no nie byłoby wtedy śmiesznie było, ale by nie było za fajnie, bo by wieśniak na tym ucierpiał. I gdzie tu jest? Gdzie tu? O, widzowie! Aha. Nie mam wizji, dlaczego? A, o, widzę, że on siedzi w łódce. No, widzę idealnie, widzę, patrzcie, to. Wieśniak siedzi w łódce, to wieśniaku, ty jesteś teraz mój i lecimy. Widzę, pyk, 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 ale widzę, że sam ten wieśniak wszedł, widzę, jak on to zrobił, widzę, że on w ogóle tu wszedł, nie. Ale widzę, my płyniemy, widzę, my płyniemy teraz cały czas. No, widzę, no płyniemy, no widzę, płyniemy po trawie, tak, widzę, płyniemy po trawie, tutaj widzę, patrzcie, z naszym pasażerem, tutaj z naszym pasażerem. Dobra, słońce, widzowie. A, dobra, bo to jeszcze długo dnia zostało tutaj nam trochę.
Dobra, pyk, elegancko. Dobra, wieśniaku, mam nadzieję, że nie masz takiej choroby, że jak pływasz, mam nadzieję. Ale dobra, widzę, my płyniemy i teraz jak najszybciej będę musiał mega szybko wymieniać go pomiędzy łódkami, żeby on mi nie uciekł. Dobra, lecimy, lecimy. Dobra. O kurde, żebym tu nie zawadził. Ale widzowie, będę teraz musiał mega szybko zmieniać łódki, żeby ten wieśniak mi tu nie uciekł oczywiście. A widzę, na ostatnim live z Minecraftowej przygody nawet, jak widzicie, robiliśmy tunel podwodny, który potem wam nawet pokażę, jak ogarnę wieśniaków. Bo widzę, on naprawdę fajnie wygląda. <coughs> Widzę, przepraszam, ale tutaj tak mi się ciężko teraz mówi tutaj do was, jak jestem tak chory. Dobra, pyk. Wieśniak, teraz ty wysiadasz. Wieśniaku, proszę, żebyś wysiadł teraz tutaj z łódki. Nie w tą stronę, w tą. Leć, wieśniaku, leć! Jak najdalej masz lecieć, uciekać. O nie. O, dobra. Widzę właśnie, tak ma to wyglądać. I dobrze. Wieśniak musi iść tak, jak ja chcę. Dobra, tylko teraz musimy go tak dać blisko. Dobra. Nie, zniszcz tą łódkę, zniszcz! Jest! Dobra, wieśniaku, idź tutaj. Dobrze, dobrze, wieśniaku, idziesz pięknie. Proszę, bo tylko tu są, dobra. Jest! Dobrze, widzowie, jest! Udało się wreszcie! Pięknie, udało się, widzę, dobra. To widzę, jak teraz powiedziałem, musimy go dać tutaj do... O, widzę, właśnie tutaj go musimy sobie dać. A bo dobra, widzę, pierwsze tutaj, pyk, pyk, elegancko. Dobra. I tylko widzę, musimy tak obmyśleć, żeby to nie zatrzymać tego, bo widzę, co ja tu muszę zrobić, bo widzę, tu będzie ciężko dlatego. Bo tu widzowie nie wsiądzie ten wieśniak, co ja tu muszę zrobić. Dobra, tak. Ta będzie dobrze? O! Ja musimy tylko zebrać tą łódkę. Łódka jest dobrze, udało się. Bibliotekarzu, proszę o odejście stąd. Nie no, nie widzę, ja nie postawię. Wieśniak, proszę się odsunąć. Jest. Widzę, pięknie, dobrze, udało się. I widzę teraz pyk. Pyk. No i widzę, pięknie, mamy następnego wieśniaka. Co on mi tu oferuje? A, uderzyłem go, to mam teraz ceny takie wielkie, że ja nie mogę. No dobra, okej. Na razie nowicjusz, ale to się poprawi kiedyś, bo widzowie, ten nowicjusz. Aha, ten nie ma permisji, a to szkoda. A widzę, tu chyba jakieś zombiaki, bo widzę, to jest mięso, co? Dobra. Widzę tylko, jak ja teraz tu przeprowadzę, jak... Chyba widzowie tutaj damy wieśniaka, bo to trzeba ogarnąć, bo tu trzeba tą ścianę robić. Dobra, to pierwsze widzowie ogarniamy sobie wieśniaka po tamtej stronie, bo teraz będzie ciężko ogarnąć na tamtą stronę tych wieśniaków, widzowie. Dobra. A pyk, pyk, elegancko.
No i widzę, my lecimy w ogóle. A widzę, rzucę sobie raz wędką, widzę, zobaczymy, widzowie, co wyłowimy. Tak widzę, zobaczymy, czy mamy farta. O, widzowie, dobra. I czy będzie fart, widzę, czy będzie. Rybko, gdzie jesteś? Rybko albo jakiś tam enchancie tutaj. Widzę, chyba mam nie farta, bo nawet ryby nie ma. Widzę, próbuję coś zauważyć tutaj. O, dobra. I, aha. Rozdymka, no to widzowie, no to nie było najlepsze, bo rozdymki tylko się mogę nimi zatruć, o. A widzowie, za chwilkę wam pokażę, jak przeprowadzimy jeszcze jednego wieśniaka, to pokażę wam, jak wygląda tutaj ten tunel oczywiście. A widzowie, my płyniemy, lecimy do przodu, lecimy widzowie. <coughs> To pyk, pyk, elegancko. Dobra. Ej, dobra, tu już jesteśmy. A, to widzę, to już będziemy tu mega szybko w ogóle. Tam są kwiatki. Ej, widzę, jakie tam są krzewy, widzowie. Ja nie mogę. Widzę, to drzewo będzie trzeba usunąć, bo tak brzydko wygląda, jak to nie ma tego pnia, to tak widzę źle wygląda. Ale bierzemy sobie teraz, widzę, pyk, pyk, elegancko, widzę, o, dobra. Bierzemy łódkę i widzowie, wieśniaku, który z wieśniaków chce tutaj być zamknięty i być moim sprzedawcą? Gdzie tu? Czy jest jakiś chętny wieśniak? Chyba nie ma, widzę, chyba nie ma chętnego wieśniaka. Widzę, gdzie są wieśniaki? Ej, widzę, nie ma wieśniaków? A widzę, tu byłem, zlutowane jest. Ej, widzę, nie ma wieśniaków, dobra. Ej, teraz możecie, widzę, zobaczyć wszystkie domki. Ale widzę, jak to może nie być wieśniaków? Ej, widzę, naprawdę nie ma wieśniaków, ani jednego wieśniaka, widzowie, nie ma. Widzę, co tu się dzieje? Dobra. Ej, widzowie, nie ma wieśniaków. A tam jest łóżko, widzowie, proszę. Nie! Widzowie, ale co tu się dzieje? Dlaczego? Ej. Jest! Jest, dobrze, widzę, jest! <coughs> Dobra, wieśniaku, ty chodź tutaj, chodź. Nie, nie, nie. No i widzę, patrzcie, on nie chce współpracować ze mną. A widzę, jak dla niego dobrze, bo on był takim moim niewolnikiem, tak można powiedzieć. O, dobra. Wieśniaku, chodź. Nie no, widzowie, nie, patrzcie to. Dobra. Ej, widzę, patrzcie to! Wrzuciłem go na łódkę i nie wszedł.
Ja widzę, trzeba go tak popchnąć. Jest! Dobra, widzę, udało się wreszcie. No teraz widzę, musi mega powoli znowu płynąć. Aha. Nie! Widzę, to jest ta ścieżka, dlaczego? Albo nie. A tak, widzę, tak trzeba zrobić taki trik tutaj, pyk. O! I widzę, teraz musi mega powoli tutaj płynąć po trawie. Dobra. I widzę teraz taki slalom, pyk, pyk, pyk. O, dobra. I widzę elegancko, dobra, tylko żeby do wody się dostać. No i widzę pięknie, lecimy teraz. I widzę, lecimy tylko wieśniaka dać sobie tutaj. To tam bardziej po lewo widzę, bo po prawo nie damy rady, bo będziemy musieli pół mieszkanka villagerów rozwalać. I trochę widzowie musimy to bardziej oświetlić, bo może dlatego ci villagerzy znikają właśnie i może to jest ten nasz problem. A nie widzę, czy ja dobrze płynę? Widzę chyba dobrze. Nie widzę, za cienka ta rzeka, nie, nie, nie widzę, źle płynę. Widzę, ja tak źle płynę teraz. Tak, widzę w tamtą stronę, dobra. Ale gdzie słońce już zachodzi, to muszę się mega pośpieszyć tutaj. Bo może nie być zakolorowe, jak będą zombiaki. Albo widzowie, od razu zostawię tego wieśniaka i pójdę się przespać od razu, widzę, od razu. I widzę, musimy to wtedy jak najszybciej oświetlić, widzę, wszystko. Dobra, widzowie, zobaczymy na tył. Widzę, no pięknie, wieśniak tutaj ma na razie permisję, chyba kowala, tak, chyba kowal to jest. Ale widzę, będzie już bibliotekarzem od dzisiaj. A widzę w ogóle nasza wielka farma krów, widzowie. A widzę, to serduszko zbudowałem dla was podczas live'a. Widzę, możecie nawet tutaj ocenić, czy wam się podoba. I portal też został zbudowany też podczas live'a. I też go możecie ocenić tutaj oczywiście. A pyk, pyk. Wieśniaku, chodź tutaj. Dobrze, widzowie, jest. Wieśniaku. Ej, dobrze, widzę, o dobrze. Nie, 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 on nie. Nie, widzę te wieś... <coughs> Ej, widzę, ten wieśniak sobie chyba żarty robi. Jest, dobrze. Tylko widzę, jak my go teraz tu zaprowadzimy, bo może być problem. No, widzę, może nie być za fajnie go tu zaprowadzić. Pyk, pyk, pyk. Dobra. I widzę, teraz widzę, muszę być mega szybki. Pyk, widzę, to trzeba wyrzucić. Dobra, jest. A nie widzę, już nie mam jedzonka. Nie. Jezu, jak on by mi, widzę, wszedł do netheru. Nie. Widzę, on mi spadnie, dlaczego? Widzowie, dlaczego tu... Nie, widzę, ten wieśniak nie chce współpracować. On zobaczył grób Andrzeja, już nie chce tu przyjść. Dobrze, jest. Widzę, nie, no ja nie wiem, jak go teraz zaprowadzę. Czy ja w ogóle jakieś jedzonko mam? Dobra. Pieczoną wołowinę, to ja sobie teraz wszamię trochę. Dobra, ale widzę, chyba z tym wieśniakiem będzie teraz najgorzej, widzę, ewidentnie. Dobra. Jest, pyk. Dobra, je. A nie muszę... Widzę, gdzie to... Gdzie ja łódkę mam? Nie.
I widzę, czy jest na dobrej wysokości. Nie. A widzę, trzeba go kliknąć. On musi mega szybko teraz biegać. I widzę, patrzcie, mnie wykiwał normalnie. Patrzcie, tak mi minął. Dobra. <coughs> Widzę, przepraszam, że tak kaszlę, ale tutaj ciężko to jest mi mówić. Dobra, pyk, pyk, elegancko. Nie, wieśniaku, ty nie uciekniesz już. Nie, widzowie, dlaczego? Nie, błagam. Jest! Dobrze, widzowie, udało się. Mamy go, tylko widzę, idziemy się przespać, żeby lepiej mi się to wszystko tutaj, tego wieśniaka to przenosiło, bo nie chcę to robić jak z noc. Dobra, jest, elegancko. I widzę, teraz mega powoli lecę, widzę, muszę go tam dać. No, obok naszych wieśniaków będziemy mieli ich czterech. I będziemy musieli to sobie wszystko pooświetlać. Ogarniemy sobie takie pochodnie i sobie to oświetlimy wszystko, dobra. I zaraz pyk. A nie widzę, będzie farmerem na razie, ale potem to załatwimy na inną permisję. Widzę, dlaczego ja dostałem HP? Ja nie mogę, HP dostałem dużo. O, dobra. O, ej, widzowie. Oj, to szybko poszło. Jo, widzowie, ja nie mogę. I widzę, mamy naszych wieśniaków, tylko teraz musimy to jeszcze wszystko oświetlić. To lecimy pyk, pyk. Czy mamy, widzowie, trzy, aha, mam 3 redstone'owe pochodnie, ale potrzebuję węgla, widzowie. Gdzie jest węgiel? O, mamy 5, elegancko. I widzę, ile pochodni chyba będzie? 20, tak, 20 pochodni. I widzę, musimy to teraz mocno oświetlić, bo to nie jest aż tak mocno oświetlone. I ogólnie cały teren tu oświetlimy. Pyk, pyk, pyk. I zobaczymy w ogóle, czy jak zapadnie noc, to zobaczymy w ogóle, jak to wygląda wszystko teraz. Pyk, pyk. I widzę wszystko, wszystko. Nawet widzę u góry, widzę, nawet u góry, wszystko. I widzę, mam nadzieję, że teraz mi wieśniaki nie poznikają. Pyk. Dobra, pyk. I widzowie, zobaczymy, jak to wygląda teraz tak w ogóle tak w dzień. No widzę, teraz powinny mi nie znikać, bo oni są teraz tak obstawieni, ja nie mogę, jak to wygląda w ogóle. Ale dobra, widzowie, my teraz lecimy sobie tutaj. Nie widzę, pokażę wam w ogóle, jak wygląda ten tunel ogólnie, bo jak już sobie poradzimy z tymi wieśniakami, to teraz możemy sobie... Mogę wam pokazać ten tunel oczywiście i akwarium. Widzę, pokażę wam, widzowie, tunel wygląda właśnie, widzę, tak, on nie jest dokończony, ale już tutaj prawie wszystko jest zrobione, widzę, właśnie tak to wygląda. Widzę, pięknie, tak możemy sobie, widzę, oglądać ryby. Dobra? A teraz, widzę, pokażę wam najlepsze akwarium, w którym mamy, widzowie, aksolotle. Tak, widzowie, ogarnęliśmy aksolotle, widzę, ja go ogarnąłem poza odcinkiem. I mamy tam aksolotle, widzę, już w tym akwarium, one sobie już same siedzą elegancko.
Da, pyk, pyk, elegancko. I widzę, zaprezentuję wam tak co i może widzowie, dobra. Widzę, bierzemy jajko i widzowie czy będą kurczaki, widzę kurczaki. A widzę, zbierzemy sobie jeszcze pyk, pyk, pyk. 15, dobra widzowie. Widzę następny, o widzę 16, no i widzę następny tutaj mamy taki 16 jajek, dobra. 1. Widzowie, dlaczego był tylko jeden kurczak na 16 jajek? Widzę, co jest, dlaczego tak? Ej, widzę, dlaczego? Nie, widzowie. Ale widzę, teraz wam idę pokazać to akwarium tutaj. A pyk, pyk, pyk. I widzowie, akwarium wygląda właśnie tak. I widzę, tutaj mamy ryby. Widzę, tutaj są ryby. O, tutaj, jak widzicie, widzowie. A tutaj mam aksolotl, tylko muszę je tutaj znaleźć, widzowie. Tak. <coughs> Widzę tutaj jedna rybka, tutaj druga. Widzę tutaj tak. O, ej, widzę lapis. A nie, widzę, dobra, zbiorę to sobie. Widzę, przyda mi się, widzę, lapis mi się przyda. Nie będę gardził lapisem. A ja sobie widzę tutaj to zatkam. Pyk, pyk, pyk. Widzę wełną, no nic się nie odróżnia, widzowie. Ale widzę, powiem wam, że my sobie tutaj idziemy sobie nawet tutaj na górę od razu. Pyk, pyk, elegancko. A widzę, wychodzimy w ogóle ten glowstone, widzę, tu mega fajnie wygląda. I widzę, powiem wam tak, że naprawdę mega się cieszę, że udało nam się ogarnąć te wieśniaki. Zobaczymy, czy one będą dalej ginąć. A jeżeli one będą dalej ginąć, to zrobimy też jakiś odcinek, że będziemy robić na przykład inno, taki normalnie tych wieśniaków coś innego im zrobimy, żeby na przykład było ich więcej. I widzę, powiem wam tak, że ja bardzo dziękuję wam za oglądanie i widzowie, widzimy się w następnym odcinku. Siemano!